Szanowni Państwo, z przyjemnością chciałbym poinformować, że w ramach Warsaw Medical Center, Warszawskiego Centrum Medycznego, ulica Wynalazek 4, pani doktor Weronika Jaroń jako specjalista chirurgii plastycznej wykonywać będzie takie zabiegi jak usuwanie znamion skórnych, leczenie blizn, facelifting, chirurgia piersi, plastyka ramion i ud, chirurgia ręki, korekta nosa i uszu. Pełen zakres zabiegów znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej. Zapraszamy.